Słuch. Pewien mądry Hindus miał przyjaciela, który mieszkał w Mediolanie. Poznali się w Indiach, dokąd Włoch udał się z rodziną na wycieczkę. Hindus był przewodnikiem włoskich turystów i pokazał im najbardziej charakterystyczne zakątki swej ojczyzny. Zaprzyjaźniony Mediolańczyk, wdzięczny za to, zaprosił Hindusa do swego miasta. Hindus długo nie mógł zdecydować się na wyjazd, ale w końcu uległ namowom przyjaciela i pewnego pięknego dnia wysiadł na lotnisku pod Mediolanem. Następnego dnia mieszkaniec Mediolanu i Hindus spacerowali w centrum miasta. Hindus o czekoladowej twarzy, z czarną brodą i w żółtym turbanie przyciągał spojrzenia przechodniów. Mediolańczyk był ogromnie dumny z tego egzotycznego przyjaciela. W pewnym momencie na placu San Sibila Hindus zatrzymał się i spytał: czy słyszysz również i ty to, co ja słyszę? Mieszkaniec Mediolanu, trochę zaskoczony, natężył słuch, ale przyznał, że słyszy jedynie wielki hałas wywołany ruchem miejskim. Tu w pobliżu znajduje się śpiewający świerszcz, stwierdził Hindus. Mylisz się, powiedział mieszkaniec Mediolanu. Ja jedynie słyszę zgiełk miejski, a zresztą tutaj nie ma świerszczy. Nie mylę się. Słyszę śpiew świerszcza. Upierał się Hindus i zaczął poszukiwania wśród liści kilku nędznych drzewek. Po chwili pokazał przyjacielowi, który sceptycznie obserwował go, małego owada. Wspaniały świerszcz, niezadowolony, starał się ukryć przed osobami zakłócającymi jego koncert. Widzisz świerszcza? Spytał Hindus. No, rzeczywiście, przyznał Mediolańczyk. Wy, Hindusi, macie słuch bardziej wyostrzony od białych. I tym razem się mylisz, uśmiechnął się mądry Hindus. Zobacz tylko. Hindus wyciągnął z kieszeni małą monetę i rzucił ją na chodnik.
Natychmiast cztery czy pięć osób odwróciło się i spojrzało. Widziałeś? Spytał Hindus. Ten pieniążek zadźwięczał o wiele słabiej od śpiewu świerszcza, a jednak tylu białych usłyszało go. A czy my potrafimy być jeszcze wrażliwi? I czego chcemy słuchać? Dobrej nocy.